Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Northern Monk i Eternal Summer. Tropical Pale Ale, 4,5% alkoholu. Bardzo ładnie wyglądająca etykieta. Jest to Twist Edition i tych Eternal to mamy całkiem sporo. <clears throat> Z tym piwem będzie chyba 5 różnych edycji Eternali. Także jest z czego wybierać. No dużo to tu nie piszą. Może składniki. Woda, słód jęczmienny, pszenica, owies, <clears throat> pire z mango, pire z ananasa, maltodekstryna, sok pomarańczowy z koncentratu, chmiele, naturalne aromaty i drożdże. No i tyle się napisali. Nic więcej, ale mamy tutaj wszystkie te owoce gdzieś tutaj na tym oczywiście pejzażu się pokazują. Bardzo ładne, słoneczne, letnie krajobrazy z dużą ilością owoców. Jak widzicie, piwo jest bardzo jasne, słomkowe, prawie że żółte takie, ale jasne żółte, zamglone. Piana <clears throat> niewielka, biała, ale szybko opadająca. Aromat jest rzeczywiście tropikalny, <clears throat> owocowy, jest mango, jest ananas. No, cała sałatka. Z tym, że nie jest to bardzo taki mocny ten aromat, on jest delikatny. Trzeba, że tak powiem, troszkę poświęcić uwagi. Ale jest. Dobra, to spróbujmy. Oczywiście bardzo lekkie ciało, ale nie jest wodniste. Ono jest, wiecie co? Takie kwaśno-soczyste to piwo. Sporo cytrusów, pomarańcze, limonki, trochę ananasa, ale nie ma tu takiej, wiecie, słodyczy. Ono jest takie kwaskowe, odświeżające, lekkie i soczyste. Naprawdę przyjemne. Jest trochę tych owoców egzotycznych, ale znowu, ale nie aż tak bardzo dużo. Jest bardziej cytrusowe, wiecie? I takie soczyste. Naprawdę przyjemne w odbiorze. Zdecydowanie No, bym powiedział nawet specjalnie zrobione na lato. Fajne, schłodzone, będzie no, superanckie wręcz na lato, na gorące dni, żeby sobie posiedzieć na słońcu, na plaży, czy nawet w ogródku, gdziekolwiek, popijając to chłodne piwko, które jest bardzo soczyste, bardzo odświeżające, lekko kwaskowe. Goryczka praktycznie tu nie istnieje, jest więcej tych właśnie kwaskowych, bardziej limonkowych nut niż tych owoców egzotycznych. Także ogólnie bardzo przyjemne. Spodziewałem się trochę więcej tego mango i ananasa, ale jest bardziej cytrusowe, jest więcej pomarańczy, limonek, cytryny, coś w tym stylu. <clears throat> Ale naprawdę fajne, bardzo fajnie się pije. Warto spróbować. Ja już nie pamiętam, gdzie ja to kupiłem, chyba w Morrisonie. Bardzo przyjemne piwo. Także warto na pewno spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej ale degustacji, no przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym i jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał trochę bardziej, możecie kupić mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego wideo. Wasze zdrowie! Cheers!